Kamila Gralak, witam Państwa ponownie, a z nami gościni pani Irena Wojtczak-Grzesińska ze Stowarzyszenia Otwarte Drzwi. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry Państwu.
I pani Ireno, na początek chciałabym zapytać, co jest głównym celem Stowarzyszenia Otwarte Drzwi? I wiem, że tutaj są takie obszary jak rehabilitacja, resocjalizacja, socjoterapia i aktywacja. Między innymi.
Stowarzyszenie Otwarte Drzwi to organizacja, która prawie od niespełna 30 lat działa w obszarze przeciwdziałania wykluczeniu społecznemu. I tak jak 30 lat temu założyliśmy sobie główny cel i misję stowarzyszenia, przeciwdziałanie wykluczeniu i tworzeniu takich warunków ludziom, którzy znaleźli się już w obszarze wykluczenia.
Czyli nie tylko bezrobotni, bezdomni, ale również osoby, które
z jakiegokolwiek powodu znalazły...
Odbyły karę więzienną na przykład.
Na przykład, tak. Albo też odbywają zastępczą karę w formie prac społecznie użytecznych. Spektrum działania stowarzyszenia jest niezwykle szerokie. Z jednej strony sukcesywnie buduje taką strukturę i system, który jest odpowiedzią na rzeczywiste potrzeby poszczególnych grup odbiorców. Z drugiej strony nie zamyka się w schemacie z uwagi właśnie na to, że kolejne zmiany cywilizacyjne nakazują podążanie organizacji pozarządowej, czyli takiemu ciału, które jest najbliżej obywatela, najbliżej zjawisk, które jeszcze niewidoczne w skali społecznej, w skali statystycznej, dla nas już są sygnałem pewnych zjawisk, którym trzeba przeciwdziałać. Wydawałoby się, że po 30 latach ta nasza misja będzie już nieaktualna. Okazuje się, że jej aktualność, nawet powiedziałabym, wzrasta, nabiera innego charakteru. Natomiast cały czas spotykamy się z sytuacjami, w których należy tworzyć nowe programy dla nowych grup, dla nowych zjawisk, które negatywnie oddziałują na różne grupy społeczne.
No właśnie, jakie są te konkretne Państwa działania?
Podstawową grupą osób, do których kierujemy swoje działania, to osoby z różnego rodzaju niepełnosprawnościami. I tutaj w stowarzyszeniu udało się stworzyć system, który wewnętrznie świetnie skoordynowany, taki trochę interdyscyplinarny, pozwala nie tylko osobie z niepełnosprawnością, która rozpoczyna proces rehabilitacji, trafić w odpowiednie miejsce na etap jego możliwości i aspiracji, ale też zapewnia możliwość takiego dynamicznego rozwoju. Stąd Prowadzimy 5 placówek dla osób z niepełnosprawnością intelektualną. Każda ma nieco inny charakter, każda jest adresowana do troszeczkę do grupy, która jest na nieco innym poziomie swojego rozwoju. Ale nie bylibyśmy w stanie działać aż tak efektywnie, gdyby nie nasze nastawienie interdyscyplinarne na współpracę z innymi podmiotami. Udało nam się stworzyć taki system, który współdziała poprzez przekrój resortów, tego, czy to jest administracja publiczna, czy to jest samorząd, czy to są inne organizacje pozarządowe. Dla nas najistotniejszą rzeczą jest zbudowanie wokół osoby z niepełnosprawnością takiego systemu, w którym ona może się samorealizować z najwyższą satysfakcją, na jaką ją stać na tym poziomie też możliwości, które potrafimy tworzyć. Dlatego też każda z placówek jest obudowana różnego rodzaju projektami, które bardziej dynamiczne niż struktura pozwalają właśnie podążać za takimi aktualnymi potrzebami. 30 lat temu to głównie wykluczenie społeczne było adresowane z naszej strony do młodych osób, które nie znajdując możliwości zatrudnienia, był wysoki wskaźnik bezrobocia, były właściwie głównym adresatem naszych działań. W tej chwili, tak jak powiedziałam, to głównie osoby z niepełnosprawnościami, ale również osoby, które z różnych powodów społecznych narażone są na wykluczenie.
Głównie osoby są wykluczone.
Na przykład dzieci z rodzin na terenie Pragi Północ, które doświadczają różnego rodzaju trudności, czy też osoby młode, które znalazły się w kryzysie bezdomności.
Rozumiem, czyli przez 30 lat, jak rozumiem, bardzo wiele sukcesów za Państwa stowarzyszeniem, natomiast jest to również, tak jak Pani wspomniała, ciężki kawałek chleba. Z jednej strony chce się pomagać ludziom i iść z takim właśnie przeświadczeniem, że można wielu osobom pomóc, ale jednak nie jest to takie łatwe.
Nie jest łatwe, chociaż kiedy ja z perspektywy swoich ponad 40 lat pracy psychologicznej właśnie w środowiskach osób, które są dotknięte wykluczeniem społecznym, to patrzę z jednej strony z ogromnym optymizmem na możliwości, które się pojawiają. Natomiast nie ulega wątpliwości, że liczba barier wzrasta również i z tym należy się liczyć. Dlatego to, co bym wskazała jako taką główną barierę, zarówno w pracy organizacji pozarządowych, w świadczeniu pomocy osobom z różnego rodzaju niepełnosprawnościami, to przede wszystkim brak takich instrumentów, które byłyby instrumentami stabilnymi, które by pozwalały osobie z niepełnosprawnością zaplanować swoją ścieżkę życiową, ścieżkę rozwoju zawodowego, społecznego, osobistego, z góry, w oparciu o z góry jasne instrumenty. Wiele usług, które warunkują właściwie samodzielność osób z niepełnosprawnościami, jest jeszcze u nas w kraju realizowana projektowo, to znaczy okresowo, w ramach różnego rodzaju programów, które nie dają poczucia bezpieczeństwa ani osobie z niepełnosprawnością, ani członkom jego środowiska najbliższego, ani też podmiotom, które są powołane do tego, żeby budować poczucie stabilności dla takich osób.
A jakie są Państwa plany na niedaleką przyszłość?
Są one związane z takim oczekiwaniem środowiska organizacji pozarządowych nad wprowadzeniem takich dwóch podstawowych właściwie instrumentów, które warunkują to, że osoby z niepełnosprawnościami mogą odnaleźć się wspólnie z pozostałymi członkami społeczeństwa w sposób naturalny. Pierwszym z nich jest asystencja osobista, czyli taka usługa, która pozwala osobie na realizację samodzielnego życia, mając jednak pewność, że w oparciu o tą usługę mogę zaplanować sobie swoje plany na jutro, ale również za 5 lat, czyli jeżeli podejmuję się jakiejś aktywności, to mogę mieć pewność, że ta usługa, która jest niezbędna do tego, czyli wyrównuje moje szanse do tego, żebym w ogóle wystartował w życie, że ona będzie stabilna, że ona pozwoli mi na realizację bardziej perspektywicznych planów. I druga rzecz, i instrument, który jest niezbędny, jest warunkiem procesu deinstytucjonalizacji, które niestety jeszcze w naszym kraju wobec grupy osób niesamodzielnych, zwłaszcza z niepełnosprawnością intelektualną i innymi z zaburzeniami ze spektrum autyzmu, czyli mieszkalnictwo chronione, dominującą formą wsparcia dla osób, które pozbawione są opieki rodziny, czy to z powodów losowych, terminalnych, czy innych naturalnych przyczyn, trafiają do domów pomocy społecznej. I to jest taka plama trochę na naszym honorze. I też z przykrością Warszawa nie należy do miast, które mogłyby się pochwalić akurat w tym zakresie.
dużymi sukcesami. Istnieje kilka mieszkań chronionych, które zgodnie z planami nowej.
Ale plama na honorze, to jak to interpretować?
Plama na honorze taka, że szacunkowo podam, około 50 tysięcy osób z niepełnosprawnością intelektualną, które są w Warszawie, oczekują na wsparcie w zakresie mieszkalnictwa. Mieszkaniami objętych jest, usługą mieszkalnictwa wspomaganego objętych jest kilkadziesiąt osób. Więc skala potrzeb w stosunku do możliwości jest ogromna i oprócz usługi asystencji osobistej, która już w planach jest usługą ustawową, czyli takim świadczeniem, które rzeczywiście da poczucie bezpieczeństwa osobie z niepełnosprawnością, to postawiłabym na to, że główną barierą jest hamowanie procesu deinstytucjonalizacji opieki, wsparcia dla osób niesamodzielnych w formie braku mieszkań, różnego typu mieszkań wspieranych. W stowarzyszeniu prowadzimy mieszkanie, zarówno mieszkanie treningowe, mieszkanie interwencyjno-wytchnieniowe, mieszkania wspierane, długoterminowe, które są właśnie alternatywą dla instytucjonalnej opieki. Natomiast możliwości w stosunku do potrzeb, no tutaj jest ogromna przepaść.
Bardzo pani dziękuję i mam nadzieję, że oby więcej takich ludzi jak państwo w naszym kraju. Z nami była pani Iwona Wojtczak-Grzesińska, Stowarzyszenie Otwarte Drzwi. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję również.